Okej, moi drodzy, ostatnio mieliśmy nawet dość sporą lokację na mapie świata, mianowicie Akademię Roosevelta, która okazała się większa niż myślałem. Teraz posiadłość przy nieczynnej pompie sprawdźmy. Ciekawe, czy ten będzie dużą lokacją, czy raczej małą. Nie wiem tego i chcę się tego dowiedzieć. Na razie mamy mocną broń, z którą chodzimy. Trójwiązkowy laser, który mi się podoba. Zostawiany jest on głównie przez weteranów supermutantów, którzy czasami dzierżą ten typ uzbrojenia. Ładna mi kurde posiadłość, raczej ruina, nie posiadłość. Chociaż jeżeli wolicie nazywać to posiadłością, to jak kto woli. Bo ja bym, moi drodzy, tego posiadłością nie nazwał. Tutaj teraz idziemy. Okej, enklawy, propaganda niszczymy. Co, to jest wejście do posiadłości? Nie, to nie jest wejście do posiadłości, to jest jakaś szafa. Nie, seksowna piżama to nie jest coś, co chcę. Na chwilę obecną. Też tego nie chcę. I czy tu jest kolejna lokacja? Koło tego banera? Chyba tak. Drive-in, czyli zajazd samochodowy. Bardzo ładnie wygląda. Teraz udajmy się, moi drodzy, może do tej stacji przekaźnikowej, a później skończymy na złomowisku Maxa Dixona. Najpierw stacja przekaźnikowa, później przeprawa, na koniec to złomowisko, a później może udamy się do tych lokacji. Czyli do tej stacji zasilania, do zbiornika wodnego, do wieży przekaźnikowej, do domów wypoczynkowych. Tutaj, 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 zobaczymy potem gdzie. Helikopter enklawy. Bardzo dobrze, szansa na naprawę zbroi. Biorę was w ciemno. Dawać mi swój pancerz. Oho, i masz ten pancerz, który mnie interesuje.
Jeszcze ciebie pokonamy szybko. Dawaj karabin plazmowy, dawaj ogniwa fuzyjne, dawaj palec, dawaj piekielny pancerz. Naprawiamy nas. Od razu lepiej, aczkolwiek nie naprawiliśmy go na full. Ale widzicie, jak gościa jak wyczaiłem od razu, że coś fajnego możemy uzyskać? Z miejsca bym wyczaił. Dobra, teraz udajemy się do stacji przekaźnikowej WKML. Naprawiliśmy sobie nasz pancerz, ponieważ w czasie tych wszystkich walk z supermutantami się nam nieco zużył. A nawet więcej niż nieco. I tam jest ta stacja przekaźnikowa chyba. Z jakimś budynkiem koło niej, więc tym bardziej warto się tam udać. Sprawdzić, co to za budynek, kto tam rezyduje i tak dalej. Dobra, zapiszmy sobie grę. I sprawdzamy, moi kochani, stację przekaźnikową. Oczywiście plakaty propagandowe. Rebuilding America Future Today. No bo czemu by nie, gra zawsze mnie lubi powitać z plakatami propagandowymi. I co tu macie, moi drodzy? Co macie w tej stacji propagandowej? Kompleks wieży radiowej. Pusty kompleks. Tak bardzo żałośnie pusty. Tak bardzo opuszczony. 6 kapsli tu macie. Grosz do grosza i będzie kokosza, jak to powiadają. No nic, teraz przeprawa pod utopionym diabłem. Urocza nazwa. Mniej więcej w tę stronę. Zapiszmy sobie grę i idziemy. W stronę właśnie tej przeprawy, jakiś przeciwnik tam jest, ale nie przejmujemy się nim, mamy doskonały pancerz. Bandytka? Serio? Czy ty wiesz, na kogo się porywasz?
I zastanawiam się, ile ja już mam tych palców złych postaci. No nic, nie wiem ile mam, w każdym razie może być ich bardzo dużo. Dobra, czyli to jest ta przeprawa i ta przeprawa to nie jest żadna lokacja, w której można wejść, tylko to jest most zwykły. Dobra, teraz udajmy się na złomowisko Masona Dixona i zobaczmy, co tam jest. Szybko nam idą te lokacje, bo poprzedni odcinek to praktycznie cały odcinek zeszedł nam na jedną lokację, a teraz lokacja za lokacją odkrywamy. Jakby to powiedzieć, oby tak dalej. Okej, złomowisko zajęte przez supermutantów. I ty masz chyba laser Gatlinga. O ile mnie wzrok nie myli. Czyli jesteś starszym kolegą naszego kochanego Fawkesa. Ale ja się z tobą przywitam po mojemu. Jeps, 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 jeps. Jeps, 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 jeps i na końcu kolejny jeps. I co? Było miło? Było fajnie? Wiedziałem, że się cieszysz i że było fajnie. A teraz dawaj laser Gatlinga. Kurde, to jest jedna z lepszych broni, szkoda mi ją zostawiać. Szkoda, że nie mam Fawkesa, któremu mógłbym przekazać nieco ekwipunku. Ale tak nie mogę biegać. Szkoda, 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 szkoda. Musimy zostawić laser Gatlinga, czy nie to co prawda z bólem serca, ale jednak. Uciekaj, moja droga.
Ja dziękuję. Z całego serca. Byłam pewna, że zginę. Masz. Udało mi się ukryć te zapasy, zanim mnie związali. Weź je proszę, przynajmniej tak mogę ci się odwdzięczyć.
Nie będziesz tego potrzebować bardziej niż ja.
Masz rację, pustkowia są niebezpieczne. Ja muszę już iść, zanim zjawi się ich więcej.
Spoko. Czyli odkryliśmy sobie złomowisko. I co jest w opuszczonym szałasie? Nikola Tesla i ty oczywiście czytamy. Apteczka. Weźmiemy Stimpak, weźmiemy antyrad. Tu jest łóżko, na którym możemy sobie się godzinkę przespać, żeby zregenerować sobie zdrowie. Pusta szafka. Czyli taki sobie domek. Dobra, moi drodzy, to co sprawdzamy teraz? Teraz trepnijmy się do anteny Satcomu. Dobry piesek. I tu są bandyci. Z tego co widzę, tak? A mam to sprawdzone od środka? Dane, mapa okolicy? Nie mam, czyli muszę to sprawdzić. I oczywiście bandytów eliminujemy nader sprawnie i szybko. Ciebie też. Dobra, kolejny obszar gry oczyszczony z bandytów. I mamy level upa. No come on, gro, aktywuj level upa. To sobie rozwijmy i... Jaki perk?
To nie, dziecko nocy. Nie, towar do odzysku, nie, rozmiar to nie. To by się przydało. Bo jak chcemy przenosić dużo wyposażenia, bo to jest mój główny problem aktualnie, brak miejsca w ekwipunku. Więc te 22 funty jak najbardziej są akceptowalne. Bo i tak mam potężną postać, więc nie potrzebuję jakichś profitów wzmacniających mnie jakoś szczególnie. Ale ten profit bardzo się przyda, bo jest wygodny. Bierzemy wszystko, bierzemy wygrzew. Idziemy na górę. No bo czemu by nie? Lubię ten perk ze względu na wygodę. I teraz mamy, jeżeli chodzi o sprzęt, 2060. Czyli możemy jeszcze nieść sporo wyposażenia. Notabene gra nam chyba nawet zwiększyła to nieco ponad limit. Mentaty wezmę, to wezmę, karabinu snajperskiego niekoniecznie potrzebuję. I oczyścimy sobie jeszcze w tym odcinku, myślę, że te anteny. Wychyl tylko się. Dziękuję, do widzenia. To jest pierwsza antena oczyszczona, teraz potem będzie druga i trzecia. Jeps. Tu skaczemy, tu skaczemy, tu skaczemy, jesteśmy na dole. Bardzo sprawnie schodzimy, zapisujemy grę. Bierzemy to. Bierzemy to i to. Idziemy do kolejnej anteny, żeby ją sprawdzić i obadać. Aha, drzwi są zamknięte, czyli tej nie możemy sprawdzić, a czy możemy sprawdzić tamtą? I czy tu są jakieś inne drzwi? Albo cokolwiek? Chyba nie. Przeładujmy sobie naszą broń.
I tutaj widzę drzwi, czy też zabite dechami na 4 spusty? Nie. Ale zamknięte za to na trudny. Sable. Otworzymy i sprawdzimy jeszcze tę antenę w tym odcinku. Kurde. Coś mi nie idzie otwieranie. Sable. Okej, otworzyliśmy, weszliśmy i idziemy. Nie powiedziałbym. Jeps. Jeps. No i co, moi drodzy? Nie jesteście jednak tacy mocni. Myślicie, że możecie kozaczyć. Otóż ja wam powiadam, moi drodzy, nie możecie. Co wy tu macie? Głównie alkohol i tego typu rzeczy. Czyli w sumie nic ciekawego, ale nieźle się tutaj urządziliście, aż dywany i wszystko. To prawda i tak później narobiliście tutaj syfu. Ale to już nie moja sprawa. Podziemia. Dungeon. No, no, no. No, no, no. To sobie sprawdzę na końcu. Najpierw sobie sprawdzę górę. Ale że tutaj ukryliście podziemia, to o tym nie wiedziałem. Cwaniacy. Najpierw wejdziemy na górę i zobaczymy, czy kogoś tutaj mogę ubić, czy mogę z kogoś pozbierać itemy i tak dalej. Czy tutaj ogólnie coś będzie ciekawego. Jak widzę, nic nie będzie, więc schodzimy do tych podziemi, tam, które były. Sprawdzenie podziemi to zdecydowanie dobry pomysł w każdej grze RPG. I zapewne wszyscy się ze mną zgadzacie i teraz przyklaskujecie.
Aha, czyli tutaj się zabarykadowaliście. I udawaliście mądrych. Aha, zmarnowałem watsy. Co było bardzo mądrym zachowaniem z mojej strony. Bierzemy wygrzew. Czemu ja nie mogłem go tak trafić tak bardzo mocno? Nie wiem, ale to jest co najmniej niepokojące. Psycho bierzemy. Co tu macie? Metalowe pudło. 5 strzałek. Może być. Puste, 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 tylko puste. Ale przynajmniej sprawdziłem kolejne miejsce, moi drodzy. Kolejne miejsce będzie obadane. Notabene tak samo nie umieją tutaj porządku utrzymać jak w poprzednim, ale to trudno. Partia szachów, jak widzę. Super młot, czyli nieźle się tutaj bawiliście też. Czyli jednak można było sprawdzić wszystkie trzy te twierdze. To dobry znak, to znaczy wszędzie można w tej grze wejść. No lub prawie wszędzie. Okej, to teraz na mapie świata się tu przenieśmy. Dobra, jesteśmy znowu na dole, szybkiej podróży użyliśmy. I ostatnie miejsce w tym odcinku, czyli stacja zasilania. Później będziemy sprawdzać te tereny tutaj. Wszystko włącznie z Old Olney i wieżą przekaźnikową. W Old Olney czekają nas notabene chyba szpony śmierci, z tego co pamiętam, ale szpony śmierci będą w następnym odcinku, bo teraz mamy tylko jeden punkt do sprawdzenia, mianowicie stacja zasilania.
Oho, widzę zwierzynę. A kiedy ja widzę zwierzynę, to się na nią rzucam. Zwierzyno, chodź do mnie. Czas polowania się zbliża. Przeładuj. I V, i główka. Dawaj główkę pod laser. O, dzień dobry. Widzę, że zaraz dołączymy do kolegi. Dwa szpony śmierci wyeliminowane. Tak, też was lubię, moje drogie szpony śmierci. Właśnie mogliście zobaczyć, jak bardzo was lubię. Ale te szpony śmierci są nieco słabsze niż szpony śmierci występujące, powiedzmy, w tym. W Falloutie New Vegas, bo w New Vegas były chyba silniejsze szpony śmierci, w każdym razie albo ja nie umiałem grać i miałem większe problemy, whatever. Garaż pod stacji zasilania. Mina kapslowa biorę, Nikola Tesla i ty. Biorę. Sprzęt, chemia, czytamy. Terminal zamknięty na trudny, ale to dla nas nie problem. Nie do takich terminali się włamywaliśmy, no właśnie. Bierzemy wszystko. Co, i to by było na tyle, jeżeli chodzi... Najemnik kompanii Szpona. Do widzenia. Widzę, że mam ekipę powitalną. Włącznie z żołnierzami enklawy. No to dzień dobry, to się z wami przywitam.
No to się z wami nader chętnie przywitam. Dzień dobry. I widzę, że wszyscy umarliście. Ciekawe czemu. Dane, notatki. Dobra, i w następnym odcinku udamy się do zbiornika wodnego i wieży przekaźnikowej. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie.